Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym dniu z nami. Dzisiaj jest wtorek, czyli dzień, w którym George troszkę dłużej zostaje w pracy i do około 7:30 będę z dziećmi sama. Ale dzień zaczął się bardzo pozytywnie, obudziłam się w bardzo dobrym humorze, z taką harmonią w sercu, z ochotą, z energią, żeby coś robić, działać. Dziś wtorek to jest też dzień, kiedy często George odwozi Ediego do przedszkola, także nie musiałam się śpieszyć i zrobiłam mu lunch z jego ulubionych produktów, czyli babeczki jajeczne i kukurydza. I Eddie albo zawsze mu mówię, co będzie miał na lunch, albo Eddie sam pyta, tak? Ty też lubisz? Albo sam Eddie pyta i to jest takie fajne obserwowanie jego radości z tego, co on będzie miał na lunch w przedszkolu. To jest taka szczera radość dziecięca, takie podekscytowanie, że wow, babeczki jajeczne, wow, kukurydza, niami, że on tak się raduje, że sprawia mi to wielką przyjemność przygotowywanie mu lunchy. I też zawsze mam refleksję, że może też powinnam czerpać więcej radości ze spożywania produktów, żeby to nie było takie zautomatyzowane jedzenie i robienie czegoś dalej, tylko właśnie mieć chwilkę, żeby te posiłki spożywać z większą radością i ze smakiem, tak? Tak, co jeszcze? Dzisiaj mam ochotę i to jest słowo kluczowe, że nie muszę, nie chcę, tylko mam ochotę, żeby ogarnąć trochę ogródek z przodu domu i ogródek z tyłu domu, powyrywać chwasty, trochę spędzić czasu z chwastami, z różnymi insektami, które możemy napotkać, tak? Trochę być bliżej dzisiaj natury. Ogródek przed domem już jest ogarnięty. Odczuwam takie duże uczucie satysfakcji z wyrywania tych chwastów, z porządkowania ogródka. Także teraz czas na lunch. Pogoda się troszkę chmurzy, możliwe, że będzie padać, ale czas na lunch, zjem lunchik i potem będę zabierać się za ogród z drugiej strony domu.
Zjadłaś lunch? Smakowało? Smakowało? Mam nadzieję, że Kiruś zaśnie, a ja zabieram się teraz za organizację tej części ogródka. Włącznie tu z tą częścią przy płotku będę wyrywać te chwasty. Troszkę jest wietrznie i chłodno, ale myślę, że sobie jakoś poradzimy. I tak, co tutaj mamy? Oprócz wielkiej ilości dużych chwastów, takich naprawdę pokaźnych i dorodnych, to tu mamy dwie donice, w których posadziłam mieszankę. W tej posadziłam mieszankę taką wiosenną, łąkę kwietną. W tej posadziłam jakieś inne kwiatuszki, już teraz nie pamiętam, ale chyba maki. Tu są puste donice, to jest moja ziemia, a w tym zakątku miałam szczypiorek, pietruszkę, nie, nie pietruszkę, tylko koperek i jeszcze jakieś inne roślinki, już nie pamiętam nazwy polskiej, bo to jest koriander napisane, ale nie pamiętam, jak to jest w języku polskim. A tu była sałata, ale niestety coś się z tą sałatą stało, albo zamokła, albo się przesuszyła, bo w pewnym momencie widziałam, jak ona już kiełkowała i teraz nic nie ma, także no zobaczymy. Niestety rozpadało się i szybko zmykałyśmy do domku. Myślę, że ponowimy próbę walki z chwastami, jak tylko przestanie padać. Tak, Kiruś? Tada! Efekt końcowy wygląda tak. Z tego kącika usunęłam wszystkie worki z ziemią i niepotrzebne doniczki, które tu stały puste. Więc jestem bardzo zadowolona. Zajęło mi to 40 minut. Tak, teraz będę siała jeszcze troszkę rzodkiewki, bo naprawdę nam fajnie zeszła. Okej, prac ogródkowych na razie koniec. Na dzisiaj jestem bardzo zadowolona, jestem naprawdę bardzo usatysfakcjonowana spędzonym czasem. Kirunia też już się budzi, prawda? Cześć, Kirunia. Cześć, Kiruś. <laughs> Cześć! Jest już po drugiej, co oznacza, że muszę dać dla Kiruni coś do jedzenia i będziemy niedługo się zbierać, żeby odebrać Ediego z przedszkola. Także myślę, że się odezwiemy już z Edim, tak? Kiruś? Kiruś!
Cześć, Ediś.
Cześć.
Co robisz?
I'm making a road. So long.
Robisz długą drogę?
Tak.
A skąd masz takie patyczki?
Because I found them there.
To mamusia odłożyła sobie, tak? I ty zapytałeś, czy możesz się nimi pobawić. I co mama powiedziała?
Tak.
Tak, mama ci pozwala na dużo, prawda? <laughs>
Because I like dużo. I can break them or I can play with them.
Tak, ty lubisz dużo. To co zrobisz? Połamiesz je, czy będziesz się z nimi bawił?
I'm gonna play with them.
Tak, będziesz się nimi bawił. Odebrałam Edisia z przedszkola. Jest naprawdę ciepło, bo jest chyba 22 stopnie. Nie spodziewałam się, że jest taka fajna pogoda. Także Kiruś też się tutaj bawi. Bawimy się. Dzisiaj na szczęście nie muszę gotować obiadu, ponieważ obiad mam z wczoraj. I na wczoraj ugotowałam ziemniaczki, sos z groszkiem, z kukurydzą, z marchewką. I do tego ja miałam kiełbaski wegetariańskie, a Ediś i Dadiś mieli normalne kiełbaski. A mama Ediś, mama je mięsko czy nie?
Nie.
A dlaczego?
Because mommy's very sharing.
Tak, mama jest vegetarian. Tak, mama jest wegetarianką.
But look.
Niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Mama.
Mama, to są moje urodziny? I to jest mój tort?
Tak.
I mam go zdmuchnąć? Dobra. Dziękuję.
Now I have to cut it.
To poproszę pokroić i poczęstować mnie, dobrze?
But we need to lot.
Postanowiłam, że zrobię ciasto z rabarbarem i ciasto robię z przepisu Kwestia Smaku.
Ciasto włożyliśmy do piekarnika. Ja włączyłam je na 55 minut. W przepisie jest oryginalnie 45, ale w moim piekarniku zawsze ten czas się wydłuża. Teraz czekam na koleżankę, bo ma wpaść do mnie i podrzucić mi pomidorki.
I had more bit. You can give me some sauce.
Chcesz jeszcze więcej sosu? Tak wygląda nasz obiad.
But is there more sauce?
Tak, jest więcej jeszcze. Ediś już zjadł swoją porcję, włącznie z kiełbaską i chce jeszcze więcej. Kirunia też już zjadła. Spożywamy posiłek i czekamy na George'a, który przyjdzie za godzinkę. Koleżanka podrzuciła mi pomidorki, są przepiękne. Tak, a w tym momencie już się z wami żegnam. George przyjechał z pracy, podgrzewam mu obiad. Także do zobaczenia następnym razem. Pa!